Illumicrate. Box, książka plus gadżety. Nasz ulubiony. Dobra, zobaczmy, o, co to w tym miesiącu przyszło. Look What You Made Me Do. Czy tylko mi teraz gra piosenka w głowie? Dobrze, ulotka jest. No to lecimy po kolei. Baba Jaga Pill Organizer. To już ten wiek? Chyba jeszcze nie. Dobra, co my tu mamy? Pojemnik na tabletki, niby Baby Jagi. Ja się jeszcze tak staro nie czuję, jeszcze 30 mi nie walnęła. Mamy poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Otwórz się. Takie o. Dobrze, zajrzyjmy tutaj. Looking in. Ceramic bowls. O, miseczka. Looking out. O, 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 miseczki, lubimy miseczki. I to dwie! Dobra, pudełkiem co mogę rzucić, ale zawartości już na pewno nie. Dobra, jedna. Co tu się podziało się? Coś tu jest nie halo. Dobra, i druga. Druga jest czarna. O, ta jest o wiele ładniejsza. Tak, tu mi się chyba coś podziało z tym czerwonym nietoperkiem. Fajny zestawik. Dobra, wypełnienie na bok. Dalej, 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 dalej. Tutaj co mamy? Ups! Jakiś zestaw organizerków. Raz i dwa. Czerwony i czarny. Jeszcze przyjrzymy się temu wzorkowi. To jest to samo, tylko w różnym kolorze. Dobra, jesteśmy ciekawi, co to jest. Tak, tutaj. Inspirowany Bride. Dobra. Ten organizer na tabletki One for My Enemy. A miseczki inspirowane Silver Under Nightfall. Dobrze, ale to jeszcze nie wszystko. Bo ja już tam zdążyłam sobie przeczytać, że mamy tu replikę.
Mamy tu replikę, a i to jest replika, proszę ja Was, ze Żmii i Skrzydeł Nocy. Lubimy repliki. Dobrze. I została nam książka. Poszło, to tego też się możemy pozbyć. Mistress of Lies. O Boże, piękna jest. Dobra, jak widać, mamy tutaj całkiem sporo złoceń, już pięknie złapały światło. Brzeg, tył, jeszcze więcej złota. Tam był grzbiet, tu jest brzeg. Oczywiście. No, bardzo szczegółowy, podoba mi się. Góra i dół jednolite. Dobrze, teraz tak. Wnętrze obwoluty jest puste. Teraz mamy twardą oprawę. Delikatnie pozłacane elementy, te ptaszki. Poza tym mamy ten sam motyw, co tutaj on się ciągnie. Trochę to tak wygląda. Nie, nie ciągnie się. Tutaj widać. Dobra. Grzbiet, również złocone elementy. I tył również bardzo delikatnie, subtelnie. Wyklejki. Jedna. Druga. Autograf jest cyfrowy, to nawet widać, bo jest nadrukowany. A, szkoda. Dobra, zaglądamy do środka i kończymy przynudzać. Dobra, zobaczmy, czy mamy tu jakieś bonusy. Epilog. Nie.